No i witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Kontynuujemy otwieranie świątecznych niespodzianek. Dzisiaj, tak jak tutaj widzicie, paczka od Mateusza, który zawsze na wszelkie możliwe okazje przesyła mi wspaniałe prezenty i tym razem nie mogło być inaczej. Mam tutaj zdrapki świąteczne, mam poniedziałkowe ekspres losy, czyli jedna kontynuacja <laughs> mała będzie i do tego jeszcze zapewne kartka świąteczna. To, co się w wielkim pudle znajduje, to macie tutaj też pokazane na kadrze. No więc Mateusz jak zawsze bardzo tutaj dopisuje wielkie, wielkie dzięki dla Ciebie. No i oczywiście tak po ludzku wesołych świąt i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Zobaczmy, co jest w tych kopertach, bo jestem bardzo ciekawy. Koperta numer 1 to istne szaleństwo. Zobaczcie, ile Mateusz mi tego tutaj wysłał. Aż się boję policzyć. Mamy megalinię, numerek 4. Mamy tutaj mój pierwszy milion z dziesiątką. Mamy krzyżówkę XXL. Tutaj jest numerek 5. Gwiezdną kasę moją ulubioną z szesnastką. Ja nie mogę, patrzcie, co tutaj jest. I playbooka jeszcze. O kurczę, to mamy takie zakończenie jakby przygody z tą zdrapką. Dzięki Mateuszowi. I love Big Cash. Tutaj mamy jeszcze morze pieniędzy, płynne złoto, Król Cash. Ja cię kręcę, ekstra pensja. Tutaj mamy 10 razy kasę, krzyżówkę za 3 zł, szybkie 50 i pensję. No, zdrapek jest tutaj na ile? Zaraz Wam powiem. Na 167 zł. Mateusz normalnie uszy poobrywam, jak to Madzia nasza mówi. No jestem w szoku. Także jeszcze raz po ludzku po prostu bardzo, bardzo dziękuję. Ja myślę, że te zdrapki takie czasochłonniejsze jak megalinie, krzyżówka, sobie tak dodrapiemy, dodrapię sobie tak w połowie i wspólnie to sobie dokończymy na kanale. Także to jest dopiero koperta numer 1. A w kopercie numer 2 mamy ekspres losy, tak jak było napisane. I z tego, co przyuważyłem, jest to cały pakiet plus oczywiście błyśnik kasą. Także mamy tutaj 11 ekspres losów, 61 zł. No to będzie na poniedziałkowym odcinku zatem. No i trzecia koperta to kartka świąteczna. Z tego, co widzę, robiona ręcznie, bo jest tutaj jakby wyszyta. Mamy króliczka. O, jeszcze się lotek znalazł, także mamy troszkę zdrapek więcej. O, i pięknie odręczne napisane życzenia. Także Mati, bardzo, bardzo dziękuję za wszystko. Naprawdę stukroć odwzajemniam. Wesołych świąt dla Ciebie, dla całej Twojej rodziny. No i tego lotka sobie dorzucimy tutaj do odcinka. Także zapraszam serdecznie.
A tak się przedstawiają zdrapki od Mateusza. Tak jak mówiłem, te czasochłonniejsze już przygotowałem. 3 litery zostawiłem na krzyżówce XXL. Póki co nic się nie utworzyło. Jeden wyraz na pierwszej, jeden na drugiej i tutaj mamy dwa wyrazy na trzeciej krzyżówce. Literka I tylko brakuje, żeby utworzyć bonus. W megaliniach zostawiłem 6 symboli, nic póki co się też nie utworzyło. No plus bonus oczywiście. No i krzyżówka tutaj ta mniejsza, też w większości wydrapana. Zostawiłem dolną linię. Na razie nie mamy nic. Dobrze, także nie będę dzielił tego na dwa odcinki, tylko dzisiaj zrobimy sobie taki fajny, gruby draping. Przed nami zdrapki za 168 zł. Rozgrzejmy nasz drapak na tych najmniejszych zdrapkach. Zaczynamy od lotka, szukamy słonia, ale niestety nic takiego tutaj nie było, także pusto. Dalej mamy pensję. Jest siódemka, a tutaj jedynka i tego szukamy, ewentualnie dwa razy napisu pensja. Jedna już jest, ale drugiej niestety nie było nawet nic. W pobliżu tych wygrywających liczb to też aż ciężko uwierzyć. <laughs> No i szybkie 50, tutaj mamy sztabki i szukamy 3 razy takiej samej kwoty. Na razie się wszystko podwaja. No i ostatecznie chyba tak będzie, dokładnie tak. Także niestety. Dobra, kończymy krzyżówkę. Przed nami dolna linia i mamy literkę J i H do znalezienia. Jest tutaj i tutaj. Tu mamy jeszcze J, tutaj tak samo. I to będzie... A, jeszcze tutaj mamy. Dobra. Kolejne dwie to TR. Także tutaj ląduje, tu ląduje, jest pierwszy wyraz, czyli Epir. Tu mamy stan, tu mamy grom. Tu jeszcze jest literka R i to będzie wszystko. A ostatnią decydującą jest C, której chyba nawet w ogóle nie mamy. Mamy i ona daje dopiero drugi wyraz. Dobra, także krzyżówki w formie u mnie na kanale. <laughs> Tak to niestety jest. Dobrze. Tak troszkę będę miał szybsze tempo, wybaczcie, ale żeby tak też nie przydłużyć, a żeby fajnie było miło podrapać. 11, 14, 19, 31. Na tą zdrapkę też nie ma mocnych, więc tutaj może być jak zawsze. No i dokładnie też tak wyszło. Morze pieniędzy. Czy to będzie zdrapka zgodna z nazwą? Szukamy 27, szukamy 21 i kolejnych tutaj liczb, które się odsłoniły, ewentualnie symboli. 14, 38, 53, 15. No niestety. Może w drugiej linii coś się pojawi. 11 i 25 nie mamy.
22, 28. O, jest 21, także coś będzie. 43, 44, 32 i 45. Pod 21 mamy dyszkę, kontrolnych nie pamiętam, ale R w takim razie musi być tą literą. Dobrze, mój pierwszy milion. Sprawdzam od razu bonus. Mamy wiśnie, legenda głosi, że coś tutaj można trafić. A przed nami gra druga, czyli szukamy wygrywających liczb na planszy Twoje liczby. I od czego zaczynamy? Od jedynki. Względnie 47, 28, szkoda, że nie 38. No tu też obok. 23, 27. Kolejna linia 17, 34. O, tutaj już też niedaleko. 31, 38. Mamy trafienie, no. Mateusz jest znany z tego, że ma dobrą rękę. Pamiętacie? Na zdrapmasach 5 stówek w zdrapce od Mateusza. To się działo. I jeszcze jedna linia. Tutaj mamy dyszkę, czternastkę, ósemkę, trzydziestkę i siódemkę. Także jest tylko jedna liczba, 38, a pod nią no standardowe dwie dyszki, ale naprawdę bardzo cieszy, zwłaszcza że podarowane. Dobra, playbook naprawdę dawno na kanale nie było. Także drapiemy, zobaczymy, co tutaj ciekawego, tak na odchodne. Dobra, takie mamy liczby. I co jest? 9. Ach, już myślałem, że 19, to by się działo. 33 i 25. No dobra, zobaczmy dalej. Druga tutaj linia. Może coś się wstrzeli. 3, 18 i 14. Lotto potrafi tutaj atmosferkę podgrzać. Oboków nam wrzucać. Tutaj szukam oczywiście siódemki bądź rubinu, ale widzę, że chyba nic z tego nie będzie dokładnie. Także przechodzimy dalej do szmaragdowej siódemki. Tutaj muszą być trzy siódemki w jednej linii. Tutaj jest jedna, tutaj jest tak samo jedna, tutaj mamy dwie, czyli jedna za mało. Tutaj też jest jedna. Dalej. O, tutaj są dwie. Dobrze. Tutaj znowu jedna i pewnie będą dwie. Dokładnie tak się tutaj zadziało. Teraz dwa takie same symbole w jednej linii. Mamy do znalezienia, ale nic tutaj na razie nie ma. Może w dalszej części.
No, nie zanosi się. Dokładnie tak. Wszystko różne. No to jeszcze dwie strony szans, że się tak wyrażę. Zobaczymy. Topazowa siódemka. Szukamy trzech takich samych symboli. No, to było blisko. Jak zawsze jesteś bardzo blisko. <laughs> Kup jeszcze jedną. Dwa razy złoto i dwa razy tutaj naszyjniki. No i kończymy. Trzy razy taka sama kwota. O, dwa razy 900, no to by się zadziało. No to jedno zero za dużo. Więc tylko szukamy jeszcze monety i kończymy z tą zdrapką. Może kiedyś będzie jakieś wznowienie podobnego systemu choćby. No, także się tutaj nie zadziało. Kontrolne są po tej stronie. Jest to C i R. Dobra, szybko się rozprawiłem z tym playbookiem, no ale tak jak mówiłem, dzisiaj sporo drapania, nie chcę Was też przeciągać. Także sobie teraz co dokończymy krzyżówkę. Mamy literkę B. Jest boa, także jest drugi wyraz. O. Tutaj mamy jakieś B, tak, jest tu i tu, dobrze. I jeszcze mamy tą trzecią krzyżówkę. Tu jest B i tylko w tym miejscu. Dobra, kolejna litera do kompletu to K. No i zobaczmy, tutaj mamy K, tu jest K i tylko w tych miejscach. No, może w ostatniej literce tutaj się zadzieje. Ok, też w tej drugiej nic więcej i w trzeciej mamy tutaj nikę, tutaj mamy kordon, tu jest jeszcze K, no ale to jest wszystko. Dobra, ostatnia literka. Będzie to I, nie ma to I, czyli bonus nie dla mnie. I tutaj jest J i to koniec z krzyżówką drugą, pierwszą tutaj z krzyżówką drugą również. No właśnie, drugi wyraz się utworzył. I jak będzie w trzeciej, dadzą tą wygraną, czy nie? No nie dali. Ile z ciekawości było w bonusie? 5000, dlatego nie dali. Tyle się tu nie wygrywa. <laughs> OR. Dobrze, także to się wszystko tu potwierdza. Zobaczmy co dalej. W zdrapkach ciekawego, czyli mamy płynne złoto w kolejce. I jest tak 15, 28, tu mamy piątkę, tu mamy 39 i mamy czwórkę. No i zobaczmy, co tu się zadzieje. 41, 16, 36, 3 i 18. Nie ma. Trzeba liczyć na kolejne tutaj linie.
No, liczby krążą, może się któraś wstrzeli w to, co potrzeba. 26, 31, 17, 8 i 27. Jeszcze zostaje linia czwarta. Może tutaj nadzieja umiera ostatnia, jak to mówią. 14 i 29, ale się nie udało. Kontrolne dla proformy M, C, E. Dobra, pusto. To co? Mega linia. Na końcu sobie zrobimy gwiezdną kasę. Drapiemy kolejne symbole. I mamy tak, tęczę oraz klapki. No i zobaczymy, co to przyniesie. Tęcza, klapki. O, tęcza jest dobrze. Tutaj już nic więcej i tutaj już nic więcej. No dobra, także kolejne dwa. Może teraz tak, zegar i flaming. O. Zegar i flaming. I flaminga mamy, zegar mamy, ale kurczę, brakuje tego symbolu. Tu mamy jeszcze flaminga, no właśnie. A ostatnie to biedronka i klucz. Czy to będzie klucz do wygranych? Biedronka i klucz. No i chyba się nie zanosi. Tu mamy jeszcze biedronkę. Dobra, jak nic nie pominąłem, to raczej nic z tego nie będzie. Świnka w bonusie, kontrolne muszą być. Tak, mamy CD. No, także linie puste. No, przed nami już kilka ostatnich zdrapek. Zobaczmy, co w ekstrapensji znajdziemy. 28, 19, 12 i 3. Jest ekstra pensja, także szukamy jeszcze jednej. 26 i 34. Dobra, czyli tutaj nic nie było. Jeszcze tylko sprawdzę na wszelki wypadek dokładnie. Także mamy pusto. Król cash, kolejna w kolejce zdrapka. Szukamy 48, 57, to mamy 49, 45 i 16. O, mamy, moi drodzy, plik. A plik nam mnoży razy 2. Czy na tym skończymy? Czy pojawi się rarytas w tej zdrapce? 46, 13, 17. Dalej 36, 29. Tutaj nic, dalej nic. 50, 25 nie mamy. No to co dalej? 22, 26, 44, 55 i ostatnia 43 nie pojawiła się, także ósemka szczęśliwa. Sprawdzamy, co pod plikiem. Dyszka, czyli mamy 20 złotych. Kontrolne H.
Ostatnia zdrapka za dyszkę i zostanie tylko gwiezdna kasa. No i uwaga. Też taka podobna warstwa, też taka mieniąca się. To może też i wygrana się pojawi. 11, 35, 46, 55, 31. Dobrze, dalej. 41, 54, 44, 12 i 24. 16, 37, 34 nie ma. Jeszcze tutaj linia czwarta. 38, 21 i 51. No, nie pojawiło się nic. FU. Dobra, emocje maksymalne. Ostatnia zdrapka, gwiezdna kasa. Uwaga, uwaga, niech się tutaj dzieje. Moja jedna z najszczęśliwszych zdrapek. Może nie pod wielkością wygranych, a pod ilością na pewno, więc szukamy podkowy, serca bądź znaku 25 lat zdrapek. Podkowa jest i super. Palma, pies oraz balon. Dalej. Może jakiś rarytas, może więcej wygranych się pojawi, może jakaś druga podkowa. No. Ciekawy jestem, co tu się zadzieje. Szalik, zegar i uwaga, końcówka. Planeta, karo, pszczoła, parasol, worek oraz śliwka. Bonus to wiśnie. Dobrze, także tylko zostaje podkowa, która się tutaj wyłoniła na samej górze i sprawdzamy, co pod nią mamy. 60 zł. Bardzo przyjemna wygrana. Także to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Pustaków oczywiście masa, nawet nie pokazuję, ale interesuje mnie tutaj, co się udało ugrać, a udało się trafić w morzu pieniędzy 10 zł, udało się też 20 zł w zdrapce Mój Pierwszy Milion, również 20, ale w zdrapce Król Cash, bo plik nam tutaj pomnożył razy 2. I niezawodna gwiezdna kasa. Tutaj wygrana mnie nie dziwi, ale cieszy <laughs> również 60 zł, czyli 60, 80, 100, 110. Wkład był 168, także troszkę no znowu tutaj prezes Lotto zarobił, ale dla mnie to jest plus. Zdrapki zostały podarowane, także Mateusz, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję i dla Ciebie, i dla całej rodziny. Wesołych świąt. Zapraszam, moi drodzy, na kolejny odcinek, nietypowo, bo jutro.